<clears throat> Witam Was serdecznie. Długo mnie nie było, co nie oznacza, że nic się nie działo. Motocykle ciągle do mnie wyjeżdżały, przyjeżdżały na serwisy, ale w końcu udało się przygotować 4 sztuki, aby coś wrzucić dla Was w ogłoszenia i na YouTube'a. Ok, więc co przygotowałem? Przygotowałem takie bardzo fajne zestawienie 4 motocykli. Są to dwie Honda Shadow i dwa Dragstary, gdzie mamy tutaj tą pierwszą Shadowkę, mamy 99 rok czarną. Drugą sztukę mamy szarą, też 99. 2001 mamy Dragstara czarnego i Dragstara oliwkowego 2003 rok. Więc takie fajne zestawienie dwóch sztuk czarnych i dwóch sztuk. Shadowka jest srebrna, natomiast Dragstar jest oliwkowy. O czym będziemy mówili teraz? Od czego zaczynamy? Zaczynamy od tego Dragstara czarnego, 99 rok, 14 tysięcy przebiegu. Pokażemy na liczniku. Nie wiem, czy to widać, pewnie widać, 14 069 km. Ok. I jak każdy Dragstar, jedziemy sobie, mówię Dragstar, jak każdy motocykl, jedziemy od początku i go oglądamy. Opona przednia jest nowa. Klocek jest nowy, płyn hamulcowy jest nowy. Lagi są suche. Na szczególnie lewej ladze tutaj widać ślady korozji. Co z tym można zrobić? Nie polecam malowania sprayem. Można to zrobić w sposób profesjonalny. Coś takiego można u mnie jak najbardziej wykonać. Około 700 zł jest to koszt pełnego serwisu lag, plus do tego dochodzi nowa powłoka lakiernicza, proszkowe malowanie, więc efekt będzie naprawdę bardzo fajny. Jaki będzie efekt? Efekt będzie dokładnie taki jak tutaj, dlatego że tą pokrywę też robiłem, więc spójrzcie, ten lakier tutaj jest naprawdę, naprawdę bajka. Ok, jedziemy do góry. Co mamy? Mamy light bary, aczkolwiek połączone w sposób taki bardzo ciekawy. Co to oznacza? Co to oznacza? Oznacza to, że mamy tutaj przełącznik na dole. Jeśli go sobie włączymy, to mamy, no tylko w tej chwili jest bardzo widno, wyłączone, znaczy motocykl nie pracuje, więc napięcie jest niższe. Te lampy migają, albo bodajże tutaj w drugiej pozycji się świecą cały czas. Musiałbym to sprawdzić. Wyłączymy zapłon, ok. Dobra. Jest tam zamontowany przerywacz. Oczywiście ten przerywacz można w bardzo łatwy sposób pominąć, zewrzeć ze sobą dwa przewody i wtedy lampy będą też świeciły nam cały czas. Ok.
Jedziemy dalej. Jak jesteśmy tutaj z przodu, płyn hamulcowy, tak jak mówiłem, mamy wymieniony. Jest świeżutki. Zbiornik. Zbiornik. Tutaj mam jakąś taką naprawdę małą, małą ryskę. I tutaj delikatnie, delikatnie zaprawiłem. Silnik. Wydech. Tutaj czyściutko. Na silniku tutaj może jakieś są ślady korozji, no, na aluminium się pojawiają. Ach, olej, jest kreseczka, więc olej wymieniony, ale oczywiście pokażę, jak zawsze. Pyk. Olej mamy taki, świeży wymieniony. Wymieniony olej, filtr oleju. Wymieniony filtr powietrza, wymienione świece. Dobra, czyli tu jest zrobione wszystko. Jedziemy dalej. Płyn chłodzący ma odpowiednią temperaturę, więc nie musiałem go ruszać, aczkolwiek jak ktoś się uprze, mogę wymienić. Tylna opona także jest nowa, czyli mamy przód nowy, tył nowy, napęd. Napęd dopiero co był wymieniony, więc jak widzicie przy 112 oczkach w tym miejscu ląduje oś. Jak widać tutaj wszystko jest to świeże, napęd dopiero co wymieniony. Widok na silnik z tej strony, tutaj na żeberkach mamy trochę tej korozji, no niestety ona czasem nam się pojawia. Zbiornik czysty. Motocykl cały jest oznakowany. Wszystkie główne elementy są oznakowane. Tu widzicie, na wahaczu mamy też oznakowane. Spróbujemy go sobie odpalić. Jest zimny, całkowicie zimny. Jak widzicie, tutaj trzymam kolanko. Zobaczymy, ciach. I próbujemy odpalać. Odpalił, pracuje. Zimny, więc nie będziemy go wysoko kręcili. Gasimy. Więc tak, motocykl z roku 99, 14 tysięcy kilometrów przebiegu, na nowych oponach, na nowym napędzie, z nowymi klockami z przodu, ze świeżym płynem, ze świeżym olejem, filtrem oleju, świecami, filtrem powietrza. A, i jeszcze siedzenie. I tutaj mamy po tapicerze, czyli mamy całe nowe obszycie na siedzeniu. Więc myślę, że naprawdę bardzo, bardzo fajna sztuka. Jest to jedna z dwóch czarnych, jakie w tej chwili posiadam, a za chwilę będziemy przechodzili na tą szarą. Zapraszam.